Ostatnio bardzo często dostaję od Was pytania związane z naszymi projektami. Co się z nimi stało? Co się stało z naszą działką? Czy powstaje tam w końcu jakaś budowa? Czy coś tam się dzieje? Więc dzisiaj nagram odcinek na ten temat. Ja nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. Zaczynamy. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale ponad siedemdziesiąt procent osób, które ogląda te filmiki, które nagrywam, nie subskrybuje naszego kanału. Jak to tak może być? Słuchajcie, zapraszam Was, kliknijcie przycisk subskrybuj, to Was nic nie kosztuje, a nam to sprawi ogromną przyjemność, bo już prawie dochodzimy do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Dobra, zaczynamy. Tak jak Wam wspomniałem na początku, dzisiaj wyjaśnię Wam kilka spraw związanych z naszymi projektami, co się dokładnie dzieje. Znaczy mniej więcej chodzi o ten główny projekt, czyli tą działkę, którą kupiliśmy razem z żoną, którą próbowaliśmy wyrównać i to jest główny temat tego odcinka. Natomiast teraz jeszcze Wam wyjaśnię, gdzie w ogóle idę. Ano, jak pewnie wiecie, mamy już luty, więc za niedługo są walentynki i trzeba poszukać jakiegoś prezentu dla żony. I nawet nie wiem, czy nie dla córki, no ale dla żony ogólnie znalazłem już bardzo fajny prezent. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Tylko że znalazłem go przez internet i przez internet kosztuje jakieś tam dwa tysiące peso, ale wysyłka jest bardzo droga, co mnie troszeczkę dziwi, pomimo jakiejś no, średniej wielkości gabarytów. Dlatego idę do miasta zobaczyć, czy w ogóle w mieście dostanę tego typu same urządzenie. A mianowicie wpadłem na pomysł, że jako że to jest tak bardzo romantyczne święto jak walentynki, to kupię mojej żonie nowy odkurzacz. Nie no dobra, słuchajcie, oczywiście sobie żartuję trochę, ale śmiałem się z Christine, że no idą walentynki, więc mówię, że wybrałem dla ciebie nowy odkurzacz. A tak już na poważnie to oczywiście pewnie coś innego ode mnie dostanie. A odkurzacz tak czy inaczej muszę kupić, bo to jest taki bardziej poręczny, przenośny, ten, który mamy jest zbyt duży i po prostu się, e, no, ciężko go znosić z góry na dół i tak dalej, a ten będzie taki bardzo poręczny. Zresztą jak dojdziemy do sklepu, słuchajcie, to wam postaram się go pokazać, bo mam nadzieję, że pozwolą mi tam w sklepie nagrywać. Oni ogólnie mają ciekawe rzeczy, więc to ten sklep będzie taki bardzo interesujący, bo pokażę wam nawet e, elektryczne skutery, które są już do kupienia w Dumaguete. No i sobie porównamy je, zobaczymy ceny. No ale dobra, słuchajcie, wracając do głównego tematu dzisiejszego odcinka, bo na tym się oczywiście trzeba skupić. A więc jak pewnie wiecie, jakiś czas temu kupiliśmy działkę. Ta działka jest przy drodze głównej, ale tam teren był taki, powiedzmy, spadający w dół, więc trzeba było to wyrównać. A żeby to wyrównać, potrzebna jest ziemia. Więc pierwsze, co zrobiliśmy, to wybudowaliśmy takie murki oporowe, które mają zapobiegać e, no, rozsypywaniu się ziemi. Czyli jak po prostu ta ziemia zostanie nawieziona, to wtedy teren się wyrówna Ubije, no i będziemy mieli ładną działeczkę, z którą będzie można dalej coś kombinować. No to jest około chyba czterysta metrów kwadratowych, przy drodze głównej, co jest bardzo ważne, więc raczej to nie będzie pod budowę domu takiego do zamieszkania, tylko wydaje mi się, że pod bardziej taki e, sklepy czy jakiegoś typu, typu rzeczy. No ale dobra, słuchajcie, no to więc mamy to. Jak te, pewnie też pamiętacie, nawet pokazywałem wam, jak tam w grudniu, w połowie grudnia, w końcu znaleźliśmy ekipę, która remontuje tą drogę. No i uzgodniliśmy z nimi, że będą przywozić ziemię. Wrzucili trochę taką cenę zbyt wysoką, moim zdaniem, ale to tam powiedzmy już pal licho. Ale to, co było najważniejsze, to powiedzieli, że jeżeli przywieziemy ci tą ziemię, to tak samo przywieziemy tutaj pług, który to wszystko wyrówna. I będzie pięknie, będziesz miał piękną działkę wyrównaną, nie będzie trzeba zatrudniać osoby do rozrzucania tej ziemi. Więc w sumie pomyślałem sobie tak, że czemu nie? Jeżeli to jest wszystko w cenie, no to niech przywiozą ile tam tych wywrotek wejdzie. Pewnie i tak nie będą mieli na tyle ziemi, ale niech przywiozą tyle, ile będzie, nawet dwadzieścia trzydzieści wywrotek, żeby ta działka już jakoś zaczęła wyglądać. No więc słuchajcie, pierwszego dnia od momentu, ja oczywiście wtedy im nic nie zapłaciłem, powiedziałem, dobra, po skończonej robocie dostaniecie pieniądze. I oni powiedzieli, że też nie ma problemu. No i przywieźli w pierwszy dzień i drugi dzień siedem wywrotek. I to było chyba koło, kurczę, nie wiem, dwudziestego grudnia, tak strzelam. Trzeciego dnia już nie przywieźli nic. Ziemia jest usypana, jak była usypiana, usypana, nie jest w ogóle wyrównana, tylko jest po prostu siedem wywrotek narzuconych prawie na początku działki. Także nawet można by powiedzieć, ciężko jest zaparkować z przodu. No i co dalej? Po paru dniach poprosiłem żonę, Christine, żeby napisała do tej firmy, znaczy do tej firmy, do tej osoby, która to wszystko załatwiała, żeby zapytała się, co jest dalej, kiedy będą znowu przywozić ziemię. No i też dostaliśmy, słuchajcie, odpowiedź, że przecież teraz są święta, więc oni teraz nie pracują, że po nowym roku najprawdopodobniej ruszą od razu. No więc słuchajcie, no to git. Po nowym roku nam pasuje. Nie ma problemu, poczekamy, nie spieszy nam się. I tak niczego nie musiałem płacić. No i <clears throat> co się stało? No, no nic się nie stało. Jak pewnie wiecie, mamy już luty, początek lutego i ta firma dalej nic w tym kierunku nie zrobiła. Czyli tak naprawdę czekam no ponad miesiąc, żeby kolejne wywrotki ziemi przywieźli i nic się nie dzieje w tym temacie, co jest bardzo problematyczne. Kurczę, jak tu przejść? A, dobra, teraz. No, także czekamy ponad miesiąc. I teraz, słuchajcie, wyjaśnienie, no bo pewnie w Europie by to szybciej poszło i pewnie też by to szybciej poszło, gdybym zapłacił, nie wiem, trzy razy więcej za wywrotkę, bo każda firma by się znalazła, która ma, ma jakiś samochód, ma ludzi, którzy to mogą rozsypać i tak dalej. No ale my chcemy ograniczyć jakoś koszty, bo z tą budową nam się naprawdę, słuchajcie, nie spieszy. Mamy inne rzeczy na głowie. Zresztą pewnie i tak wynajmiemy jakąś konkretną firmę, która będzie to robiła.
A nie będziemy tego sami robić, albo też nie będziemy tego robić tak, jak robiliśmy to wcześniej, że będziemy wynajmować prywatnych ludzi i płacić im dniówki i później ich pilnować cały czas, bo to naprawdę nie ma większego sensu. E, w rozrachunku całym po prostu na sam koniec i tak tracicie. I to już widzę to z doświadczenia i nie tylko mojego, ale też naprawdę dużo innych osób, moich znajomych, którzy też tak niby kombinowali. No i niby teoretycznie wychodzi to taniej, chociaż to też nie zawsze, ale, <clears throat> ale no jest różnie. Okej, wracając do tematu, bo musiałem przerwać niestety nagrywanie, bo tam było zbyt głośno, ale już przeszedłem dalej. No więc tak jak mówię, no musimy, na razie musimy czekać. Spróbowaliśmy się kontaktować z tą firmą, kiedy oni będą w stanie wysypać kolejną ziemię. Nie dostaliśmy żadnej konkretnej informacji. I, i <clears throat> słuchajcie, z tych złych rzeczy to jest to, że no nie wiemy, kiedy to się stanie, ale z dobrych jest takie, że jakby nie było, no to jeszcze nic im nie zapłaciłem i Christine tak samo mi powiedziała, że przecież niczego nie zapłacimy, jeżeli to robota nie zostanie zrobiona. Znaczy, nie chodzi już nawet o to, że czy będą dowozić kolejną ziemię, czy też nie, ale przynajmniej tą muszą wyrównać, bo to było w naszej, powiedzmy, takiej ustnej umowie, że ta ziemia zostanie wyrównana i tylko dlatego zgodziliśmy się zapłacić za tą ziemię, bo wiedzieliśmy, że nie musimy zatrudniać kolejnej osoby, żeby się tym później dalej zajmowały. Więc no, słuchajcie, zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co będzie. Na razie czekamy dalej. Także sami widzicie, chciałbym tam pojechać, chciałbym coś dalej z tym robić, bo widzę, że to będzie fajny projekt i jakąś konkretną firmę zatrudnimy, która będzie coś tam dalej robiła, tworzyła, ale po prostu <laughs> no nie mamy jak. Czekamy na tą ziemię. A uwierzcie mi, tej ziemi tam naprawdę sporo wejdzie, więc po prostu nie chcę, żeby doszło do sytuacji, że połowa budżetu naszego przeznaczonego na tą budowę zostanie pochłonięta przez same prace ziemne, które będą polegały na wyrównaniu działki, bo to będą naprawdę było słabe. No nic, musimy czekać i tyle. Ale słuchajcie, mam też jeszcze jedno ważne pytanie do was, bo nie wiem, czy was to interesuje. Czy interesował was temat, ile tak naprawdę kosztuje wybudowanie domu na Filipinach i jakie są różnice pod względem konstrukcji, wymagań i wszystkich rodzajów papierów? Takie po prostu kompendium wiedzy na temat tego, ile mniej więcej kosztuje budowanie domu i czym to się różni od tego, od takiej budowy domu jak w Europie. Bo wydaje mi się, że to będzie interesujący filmik, ale dajcie mi znać w komentarzach, czy taki pomysł wam się podoba, czy by was to po prostu interesowało. Ja, słuchajcie, idę dalej, już jestem w centrum. Teraz właśnie przechodzę, nie wiem, czy widzicie, zwróćcie sobie uwagę na ten budynek. Tutaj na dole, za tymi e, zielonymi zasuwami, była kiedyś naprawdę bardzo dobra pizzeria. Nazywało się to Pasta King. To była to naprawdę, no jedna Jedna z lepszych e, restauracji tutaj w Dumaguete, serwująca pizzę i pastę oczywiście, czyli no, spaghetti. E, prowadzona przez obcokrajowca, naprawdę bardzo dobra renoma. Niestety oni się przenieśli gdzieś teraz na jakieś totalne obrzeża Dumaguete. Podejrzewam, że to było związane z tym, że czynsz był naprawdę bardzo drogi, bo w centrum tutaj naprawdę, słuchajcie, czynsze są ogromne. Więc oni się przenieśli i w tej nowej lokalizacji to już naprawdę mają dużo, dużo mniej klientów. Zresztą to jest praktycznie druga strona Dumaguete. Mało kto wie, że oni się tam przenieśli i podejrzewam, że no to jest tak na zasadzie utrzymania się. O, a to ciekawostka. Nie wiem, czy przepisy B H P na coś takiego pozwalają, żeby taki, su-, taki <laughs> dźwig tutaj stał z wyciągniętym ramieniem nad drogą, która tutaj idzie. Kurde, trochę niebezpiecznie. Aż teraz na to zwróciłem uwagę. A tutaj to, co widzicie w ogóle, słuchajcie, to jest, to jest e, nowy budynek, który powstaje w centrum. I tutaj zaraz będziemy przechodzić obok. Powstał pierwszy taki, można powiedzieć, prawie automatyczny parking, który zresztą niedawno został otwarty. A kosztuje grosze, chyba, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści peso za, za, za godzinę, a jak się w ogóle robi zakupy tam w tym sklepie, który jest supermarketem po drugiej stronie, no to jest pierwsza czy, ten, czy dwie godziny za darmo, więc to jest akurat spoko. Dobra, słuchajcie, ja dochodzę już do sklepu, więc zaraz się ich zapytam, czy pozwolą mi nagrać w środku, żeby, żeby nie było żadnego przypału, że coś nagrywam, no ktoś się coś na coś nie zgadza. Pozwolili mi tutaj nagrać w środku, więc od razu wam pokażę to, co tutaj jest fajnego. To są elektryczne skutery. No ogólnie sklep jest taką elektroniką, jak widzicie, to najbardziej popularne marki wszystkich produktów. Od Apple'a po Xiaomi, po Huawei, inne takie rzeczy, więc wszystko jest dostępne, można powiedzieć, w Dumaguete. Ale to, co mnie najbardziej tutaj przykuło uwagę, słuchajcie, to są skutery elektryczne i zobaczcie, jak fajnie wyglądają. No czy no, fajnie jak fajnie, nie? Ale najtańszy chyba jest sześćdziesiąt tysięcy peso. Nie wiem nawet, co to za marka, nie ma parametrów podanych. Ten jest za, kurde, sto sześćdziesiąt tysięcy, a ten, który, no już taki w miarę, osiemdziesiąt osiem tysięcy. Więc widzicie ceny tego. Mm, sześćdziesiąt pięć kilometrów zasięg. Nie jest jakoś źle, ale wygląda taki strasznie masywny. Znaczy nie, no nie powiem, żeby źle wyglądały, ale całkiem spoko. Ale słuchajcie, pokażę wam jeszcze coś innego, no bo tutaj oczywiście są te wszystkie zegarki, to to wszystko macie w Europie, ale to, co też weszło na Filipiny, to hulajnogi elektryczne. I tutaj macie takie podstawowe modele, od takich naprawdę wypasionych w sumie, które nieźle wyglądają.
Wyglądają no prawie po sto, prawie po sto tysięcy peso. E, no nawet więcej. Do takich najmniejszych podstawowych za dwadzieścia tysięcy peso. Przeceniony z trzydziestu. No taki bardziej już dziecinny. Ja bym pewnie na tym wyglądał trochę jak dziecko, znaczy jak <laughs> dorosła osoba na dziecięcym zestawie, ale te takie już tutaj to są naprawdę nieźle konkretne. Podejrzewam, że mają po dwa silniki przód, tył. Wow, no tak wyglądają masywnie. To tak jako ciekawostka wam po prostu pokazuję, bo wiem, że dużo ludzi się interesuje teraz tego typu rzeczami. Tak więc są to już dostępne rzeczy na Filipinach i teoretycznie jakbym podpiął swój sol-, zestaw solarny, to mógłbym sobie tylko za darmo ładować coś takiego. Tylko że boję się, że w moim wieku to nie wiem, czy to już jest takie bezpieczne jeździć. No, czas pokaże. Ale to na przykład nie ma tutaj ceny podanej. Nie, a, to jest na chyba w ogóle zbliżeniowo na ten e, się odpala. Kurde. No i taki mały skuterek. dwadzieścia cztery tysiące. <laughs> Ale bajer. Albo nawet jest taki, słuchajcie, e-bike, tak jakby trzykołowy, za sześćdziesiąt cztery z dachem. <laughs> Ale bajer. No taka ciekawostka. A jeżeli chodzi o odkurzacz, to jest, słuchajcie, tutaj jakiś dostępny Xiaomi, ale cena jest jego tak zaporowa, że niestety muszę zrezygnować, bo po prostu y, kosztuje tyle, co chyba trzy online. Więc y, będzie trzeba zamówić przez internet. Ale jeszcze sobie sprawdzę ten model, co to jest za model. My na pewno aż tak wypasionego nie potrzebujemy, tylko jakiś podstawowy. Dobra, ja już idę ze sklepu, bo muszę coś załatwić. No i nawet moja kamerka jest, którą kupiłem w Polsce. Pamiętacie? Też dalej używam tej e, Insta trzysta Insta trzysta sześćdziesiąt Go trzy i super się sprawdza, no ale teraz akurat GoPro nagrywam. No i zestawy, jakieś tam inne pierdoły. Co tu jeszcze jest? iPhony. O, może sobie zobaczę na cenę iPhone'ów, bo przecież są walentynki i jeszcze Krystyny urodziny idą. To już zaraz sobie zobaczymy. No dobra, słuchajcie, jak widzieliście, ceny są e, no różne. Te modele tych od, oczywiście odkurzaczy tak samo są różne. Tamten sprawdziłem, no super, fajny i ekstra i w ogóle, nie wiem, pewnie prawie sam sprząta, ale <laughs> kosztuje w przeliczeniu osiemnaście tysięcy peso. Ja nawet nie wiedziałem, że Xiaomi ma taki model za taką cenę, a wydawało mi się, że chyba najdroższy mają za sześć tysięcy peso, przynajmniej na online. Więc muszę zerknąć, czy to nie jest przypadkiem jakiś taki spory wałek, że przeliczenie tego jest jakieś takie no, z kosmosu, plus ich oczywiście dodatkowy koszt na zasadzie sprowadzenia tego niby z Manili, z Manili i, e, i, no i doliczenie swojej marży. A tutaj słuchajcie, właśnie widzę, że panie i panowie bardzo ładnie chyba wypisują mandaciki za parkowanie.
Muszę wracać do domu, bo już mi Christine pisze, że coś tam <laughs> potrzebuje, a ja muszę się zająć Emilią, a tylko na chwilkę chciałem wyskoczyć. Zresztą skończyłem pracę, pomimo tego, że jest dzisiaj, słuchajcie, sobota, no to ja skończyłem pracę w sobotę i prosto wyleciałem na miasto. No ale tutaj, słuchajcie, możecie teraz sobie zobaczyć e, największe skrzyżowanie, można powiedzieć, w centrum samego Dumaguete, czyli e, na rogu Lee Plazy i to jest największy, <laughs> najbardziej popularny supermarket tutaj w Dumaguete. I teraz, słuchajcie, jest największa ciekawostka, bo ten supermarket, pomimo że tutaj miliony osób przychodzi, to będzie zamknięty za parę dni. Chyba za tydzień, niecały. Ale dlaczego będzie zamknięty? No bo się okazuje, że chińska rodzina, która jest bodajże chyba właścicielami całej tego, całej tej, można powiedzieć, sieciówki, robi jakiś tam rebranding i teraz to będzie się inaczej nazywało, czyli będzie zamknięte tylko i wyłącznie przez tydzień i będzie to przepisane na jakiegoś innego członka rodziny, jakiegoś kolejnego miliardera. I po prostu muszą to zrobić jakoś w ciągu tygodnia, że to wszystko będzie przepisane i tak dalej, i to się będzie już jakoś inaczej nazywało. No ale oczywiście nie zostanie to zamknięte, bo to przynosi takie, słuchajcie, kokosy. Tam dosłownie tyle ludzi w ciągu dnia odwiedza to miejsce i tam są różnego rodzaju sklepiki, od ubrań po spożywkę, no wszystko, dosłownie wszystko, wszystko tam możecie kupić. I to jest po prostu tak popularne. Kolejne wozidła elektryczne, akurat tak przechodzę i teraz chyba nowy sklep otwarty. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy peso za coś takiego. <laughs> trzydzieści osiem za coś takiego. Kurde, śmiesznie to wygląda, naprawdę śmiesznie to wygląda. Takie niby to, niby to skuter, a niby nie. No, a tutaj są w środku, ale pomimo tego, słuchajcie, że na Filipinach jest tak słonecznie i teoretycznie to ta energia z solarów, to wszystko powinno tak jakoś hulać, to, to jest to jeszcze o tyle droga inwestycja, że Filipińczycy, tacy normalni Filipińczycy, którzy nie mają pieniędzy, no oczywiście, że nie będą w to inwestować. Tylko ci, którzy mają pieniądze, ci, którzy chcą być niezależni od, od naszej firmy Noreco, tak to się nazywa, czy Prosecco, czy Noreco, czy jakoś tam, jakiś tam zwał, no to po prostu inwestują w solary. Zresztą ja też wam mówiłem, że ja też muszę zainwestować w solary, ale, by, ale żeby chociaż swoje biuro zrobić tak jakby niezależne od całego internetu, jak to będzie działało. I ten projekt, słuchajcie, będzie, będzie wdrażany, mam nadzieję, już w przyszłym miesiącu. Tylko po prostu zbieram na to fundusze jeszcze dodatkowe. Tak, żeby oszczędności nie ruszać, tylko po prostu zebrać to z jakiegoś innego źródła te pieniądze. No i wtedy mogę działać, instalacja już będzie bezproblemowa w jeden dzień, a wy zobaczycie z tego filmik, bo już wszystko, można powiedzieć, zostało ustalone, tylko trzeba po prostu zapła- zapłacić tej firmie.
I czekać, żeby przyjechali i to zainstalowali. A to też, tak jak mówię, nie będzie długo trwało, więc będzie fajny odcinek i wtedy zobaczymy, jak to się rzeczywiście sprawdza u mnie, więc będziecie wiedzieć i będzie to na pewno powiedziane szczerze, czy się opłacało, czy się nie opłacało, jakie mam z tego korzyści, czy też nie mam z tego korzyści i wyrzuciłem pieniądze w błoto. Jak pewnie zwróciliście też uwagę, dzisiaj jest bardzo słonecznie. Naprawdę, przez ostatni tydzień mieliśmy albo tak deszczowo, albo w ogóle bardzo duże zachmurzenie, że w ogóle słońca nie było widać. No a teraz dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy od rana rzeczywiście jest taka palma. Świeci słońce bardzo, bardzo mocno i <laughs> się ciężko do tego przyzwyczaić, bo nawet u mnie w biurze miałem klimatyzację w, w zasadzie ustawioną na pierwszy e, poziom, czyli delikatnie włączała się co jakiś czas i temperatura była w okolicach dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni, tak jak ja na przykład lubię. No to dzisiaj musiałem ją ustawić na czwórkę czy piątkę w skali dziesiątej, a w dziesiąt, dziesięcie skali, a ja ustawiłem na czwórkę dzisiaj czy piątkę, bo było naprawdę, słuchajcie, tak gorąco i klimatyzacja po prostu nie wyrabiała. No i teraz pomimo tego, że jest słonecznie, no to wszystko oczywiście mega, mega paruje i się robi tak bardzo wilgotno. Uff, aż się naprawdę spociłem. Dobra, pokażę wam jeszcze jedno centrum, jedno centrum handlowe. A, widać, że kolesiowi też palma odbija od tego gorąca. Mam. Mam. No i słuchajcie, tu jest jeszcze jedno centrum handlowe, takie bardzo małe i takie bardzo, można powiedzieć, ubogie, ale też są tu ciekawe sklepy. Tutaj na przykład w środku, tutaj opakowania, etui i inne pierdoły. I tutaj dalej, dalej, dalej jakieś kolejne rzeczy. No i wyjście. No może z tym centrum handlowym to trochę przesadziłem, ale w sumie to chyba nie ma innego określenia na to, no bo jeżeli to jest centrum handlowe, to zawsze mi się kojarzyło z tym, że jest wiele różnych sklepów w jednym miejscu. No to to jest bardzo, bardzo, bardzo małe centrum handlowe, bo tam są, nie wiem, może trzydzieści czterdzieści sklepów, tylko takich małych budek. No ale nie wiem, jak to inaczej można nazwać. Jeżeli macie jakiś pomysł na to, jak to się inaczej nazywa, zostawcie w komentarzu. No i słuchajcie, ja już wracam na moje, można powiedzieć, śmieci. Jestem na mojej ulicy, ale nagrywam tutaj jeszcze z jednego powodu, bo chcę wam pokazać nową konstrukcję, która powstaje. Jakiś czas temu, chyba z parę miesięcy temu, jak nagrywałem dla was odcinek, to tędy przechodziłem i pamiętam, że pokazywałem wam, że jest pusty plac budowy, na którym pewnie coś powstanie i to już, słuchajcie, zaczyna nabierać kształtów, ale to, co mi się podoba, to to, że ktoś rzeczywiście poszedł z ciekawym pomysłem i rozwiązaniem.
I po prostu zrobił całą konstrukcję stalową. Ostatnio jak przechodziłem, to to spawali wszystko do kupy. I teraz już pewnie będzie widać, chociaż tam jest to trochę zasłonięte, ale ciekawy jestem, jak to zostanie wykończone. Bo i co tam w ogóle będzie, bo przy takiej konstrukcji stalowej zawsze mi się kojarzyło, że fajnie by wyglądało takie na przykład przeszklone ściany, e, jakieś takie biurowce. No a teraz to jeszcze nie widać tego, więc dopiero za jakiś czas wam pewnie pokażę, co tutaj powstanie. Zresztą już to widać powolutku. Po lewej stronie tutaj sobie możecie zobaczyć. No, schody zrobione, cała konstrukcja stalowa. Ciekawy jestem, ile coś takiego kosztowało. Ło, ale zadymił. Emisja spalin. Fuh, poziom hardcore. No i jeżeli chodzi o emisję spalin, to teoretycznie są sprawdzane wszystkie skutery i samochody, ale ja nie wiem, jak one przechodzą te testy, bo to po prostu jest masakra. No ale rzućcie sobie jeszcze okiem na tą konstrukcję. Mi się to mega podoba, bo to naprawdę postawili to w moment e, na ławach e, żelbetowych. No i tą konstrukcję zaczęli już spawać, łączyć. No ciekawy jestem, jak szybko to skończą. Mamy początek lutego, więc pamiętajcie, zobaczymy, kiedy to zrobią i co tam będzie. Przypominajcie mi o tym w komentarzach, to będziemy wracać do tego tematu, bo sam jestem ciekawy. No dobra, słuchajcie, to będzie chyba wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę wyjaśniłem, że te projekty, które chcieliśmy zrobić, niestety nie idą tak szybko, jakbyśmy chcieli. Że to jest właśnie na Filipinach, tak jak to niby wszystko wolno się toczy, tak samo i wszystkie biznesy wolno się toczą i wszystkie projekty. Więc musicie być cierpliwi po prostu, żeby zobaczyć koniec tego, efekt tego naszej pracy. Ale chociaż takie przejście po mieście, mam nadzieję, że wam się podobało, że jesteście zadowoleni. Życzę wam miłego weekendu, chociaż praktycznie mam nadzieję, że ten weekend był miły, bo ten film zostanie wyemitowany w niedzielę, czyli no pod koniec weekendu waszego. Pozdrawiam serdecznie, czekam na wasze komentarze, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku za kilka dni.